Proście, a otrzymacie. Ponieważ dzisiejsza Ewangelia, drodzy wierni, nasuwa nam niejako temat modlitwy, to powiemy sobie dziś o tym, czym jest modlitwa, jaka ona powinna być, może nie tyle o jakichś tam formach modlitwy, ale o, o jakichś warunkach tej dobrej modlitwy, czym ona jest. W tym ogólnym znaczeniu, jakie podaje święty Tomasz z Akwinu za świętym Janem Damasceńskim, to modlitwa to elevatio mentis ad Deum, czyli wznoszenie umysłu, wznoszenie duszy ku Bogu. I to wzniesienie oznacza jakiś nasz wysiłek, jaki trzeba wykonać, żeby od stworzeń się oderwać, oderwać się od samego siebie, a pomyśleć o Bogu, który nie tylko ze wszystkich stron nas ogarnia, lecz także mieszka w samej głębi naszej duszy, już przez to, że nas stworzył, a tym bardziej, kiedy trwamy w łasce uświęcającej. I ponieważ jesteśmy, jak wiemy, niezmiernie skłonni do rozpraszania się na mnóstwo przedmiotów, to też potrzeba nam wysiłku, żeby od tych wszystkich tak naprawdę błahych dóbr się oderwać, a skoncentrować rzeczywiście się całkowicie na Panu Bogu. I to wzniesienie nazywamy rozmową, ponieważ modlitwa, no bez względu na to, czy będzie adoracją, czy będzie prośbą, wywołuje zawsze ze strony Pana Boga odpowiedź, chociaż może niekoniecznie tak namacalnie przez nas zauważalną, i w ten sposób jakiś rodzaj rozmowy stanowi, chociażby bardzo krótki. A więc modlitwa jest aktem naszej duszy, bo w niej uczestniczą wszystkie władze, uczestniczy pamięć, bo chociażby przypominamy sobie o jakichś wydarzeniach z życia Pana Jezusa czy Matki Bożej, o prawdach naszej wiary, przypominamy sobie o doskonałościach Bożych, o Bożych darach. Uczestniczy też i nasz rozum, który to wszystko rozważa, nad tym się zastanawia. Uczestniczy też i nasza wola, która ma z tego wyciągnąć jakieś wnioski, jakieś konkretne postanowienia. Uczestniczy i nasza wyobraźnia, która y, pozwala nam to sobie wszystko jakoś zobrazować, y, jak to mówi święty Ignacy, widzieć to oczami naszej duszy. I działa nawet i nasze ciało, które też w modlitwie pewną ofiarę składa, chociażby wtedy, kiedy klęczymy na przykład. I mimo że wydaje się, że to tak naprawdę modlitwa jest jakąś tam oczywistą rzeczą, to jednak wiemy, że często przychodzi nam to z pewnym trudem. I to pokazuje nam, że modlitwa jest pewną sztuką, której uczymy się tak, jak uczymy się z kimś, kogo poznajemy, uczymy się rozmawiać, tak jak coraz bardziej zaczyna się kochać, ponieważ lepiej się poznaje, to i podobnie dzieje się z modlitwą.
Tak też i święty Tomasz z Akwinu mówi, że modlitwa jest sztuką rozumu, to znaczy, że musi mieć podstawę w inteligencji. I dlatego jest taką rzeczą niezmiernie ważną, żebyśmy czytali lektury duchowe, żebyśmy przez to właśnie sobie dostarczali tematów do rozważań, żebyśmy Pana Boga coraz lepiej poznawali. Dlatego, że no, skoro mówimy, że modlitwa jest to rozmowa z Panem Bogiem, jak to często chociażby dzieciom się tłumaczy, kiedy najprościej chce się powiedzieć, co to jest modlitwa, mówi się, że to rozmowa z Panem Bogiem i bardzo słusznie mówimy. I zobaczmy, że tej rozmowy też w jakiś sposób się musimy uczyć. Kiedy kogoś tam poznajemy, to nie jest tak, że od razu wiemy, o czym z nim rozmawiać. Czasami w jakiś sposób się trzeba tego uczyć i można powiedzieć, że po to też i mamy chociażby tę naszą duchową wiedzę pogłębiać, żeby, jeżeli to można tak określić, mieć o czym z Panem Bogiem rozmawiać. Nie dziw, że tyle przeróżnych rozproszeń w nas, że nie możemy się na modlitwie skupić, skoro my po prostu tego jakby tematu do rozmowy z Panem Bogiem sobie nie dostarczamy. A jeśli nie będziemy mieli o czym z Panem Bogiem rozmawiać, to pomyślmy, jak ta nasza modlitwa może wyglądać. To będzie wtedy albo to bezwiedne powtarzanie jakichś formułek, a wiemy, że w modlitwie o to nie chodzi, albo będzie miejscem przedstawiania naszych interesów, które mają być załatwione, a też i nie na tym modlitwa polega. Bo pierwszym aktem w tej rozmowie powinno być zawsze złożenie Panu Bogu hołdu, oddanie Mu czci, podobnie tak jak zaczynamy od pozdrowienia, od przywitania się z osobą, z którą rozmawiamy i dopiero to e, zrobiwszy, ten, wypełniwszy ten podstawowy obowiązek, no można przystąpić do przedstawienia swoich próśb. I wielu niestety o tym zapomina, a przecież e, nawet gdy e, prosimy o największe, najpobożniejsze łaski, łaskę uświęcenia się, zbawienia, to nie należy o tym zapominać, że głównym celem modlitwy jest zawsze chwała Boża, uwielbienie Pana Boga, nie jakieś nasze załatwienie jakichś tam spraw, naszych interesów. I zobaczmy, że kiedy mamy coś do załatwienia w tych naszych ludzkich sprawach, no to nikt z nas nie zrobi tak, że pójdzie do kogoś do domu i nawet nie zapuka do drzwi, po prostu otworzy sobie, wejdzie i powie: słuchaj, daj mi to i to. Nikt tak nie zrobi, bo wiemy, że to jest szczyt bezczelności. Tylko każdy z nas zapuka grzecznie albo zadzwoni dzwonkiem, wejdzie, przywita się, powie kilka jakichś kurtuazyjnych przynajmniej zdań, może nawet jakiś prezent wręczy i dopiero po jakimś czasie do tej prośby przejdzie.
Tak przynajmniej by wypadało zrobić. No zobaczmy, że no my często modlitwę traktujemy właśnie tak, jak to mówiłem w tej pierwszej wersji, tak jakby no po prostu to była kwestia jakiegoś załatwienia i czegoś, co po prostu nam się należy i tyle. A to nie jest infolinia, na której mamy składać tylko swoje życzenia i zażalenia. To jest czas, w którym oddajemy Panu Bogu cześć i to przede wszystkim oddajemy Panu Bogu cześć. A dopiero później prosimy co, o to, co jest nam potrzebne. Tak naprawdę to jest ostatnia rzecz, którą na modlitwie mamy zrobić. Kiedy Pana Boga uwielbimy, podziękujemy Mu za to wszystko, co od Niego otrzymujemy, przeprosimy Go za nasze zaniedbania, za nasze grzechy, to wtedy dopiero mamy Go prosić o to wszystko, czego nam potrzeba. Stąd jakie są warunki tej dobrej modlitwy? Święty Alfons Liguori mówi nam o trzech takich warunkach dobrej modlitwy. Po pierwsze jest to pokora, bo jak pisze święty Jakub, Bóg sprzeciwia się pysznym, pokornym zaś daje łaskę. A przypomnijmy sobie, co, a mówiliśmy o tym, co święty Tomasz z Akwinu mówi o pokorze. Pokora jest cnotą moralną, która skłania nas przez szacunek wobec Boga do uniżania samych siebie i do zajmowania miejsca, które jest miejscem dla nas właściwym. I to są kluczowe słowa do zajmowania miejsca, które jest miejscem dla nas właściwym. A jakie wobec Pana Boga jest miejsce dla nas właściwe? To jest tak naprawdę to, że mamy rozumieć, że Pan Bóg jest tym, który jest, a my jesteśmy, ja jestem tym, który nie jest. Że Pan Bóg jest wszystkim, ja jestem maleńkim prochem wobec Niego. A i tak to porównanie niczego nie oddaje. Kolejnym warunkiem dobrej modlitwy jest ufność, bo jak pisze już wspomniany święty Jakub, kto bowiem żywi wątpliwości, poddany, podobny jest do fali morskiej, wzbudzonej wiatrem i miotanej to tu, to tam. A więc trzeba ufać Bożemu miłosierdziu i spodziewać się z pewnością łaski, o którą prosimy. I tu święty Tomasz z Akwinu też stwierdza, że skuteczność naszych modlitw jest skutkiem nie tyle naszych zasług, ile miłosierdzia Bożego. Więc na tym ta ufność nasza ma się opierać. Dlatego to, co było, trzeba zostawić Bożemu miłosierdziu. To, co będzie, pozostawić Bożej opatrzności, a teraz zdać się na Pana Boga, ufać, że to, co potrzebne, bez wątpienia nam da. Stąd Pan Bóg wysłuchuje wszystkich naszych próśb. Nie wszystkie koniecznie spełnia, bo nie wszystkie rzeczywiście są dla nas dobre i potrzebne, ale bez wątpienia wysłuchuje ich wszystkich.
Aż wreszcie trzecim warunkiem dobrej modlitwy jest wytrwałość. Jak pisze ojciec Woroniecki w swojej książce Pełnia modlitwy, wspaniałej książce, którą warto, by każdy przeczytał, warunek ten Zbawiciel jeszcze wyraźniej zaznaczył w swych wezwaniach do modlitwy błagalnej. I żadna może z przypowieści znajdujących się w Ewangelii nie posiada tyle wyrazistości, co owo opowiadanie o człowieku kołaczącym w nocy do sąsiada, aby mu pożyczył chleba dla poczęstowania gościa. Widzimy z jego słów, że modlitwa nasza, aby być skuteczną, musi mieć tę cechę wytrwałości, którą w stosunkach ludzkich nazwalibyśmy natręctwem, ale która w stosunku do Boga i do dóbr nad, nadprzyrodzonych, o które doń kołaczemy, nie jest natręctwem, jest dowodem głębokiego przekonania o wszechmocy i miłosierdziu Bożym. I zobaczmy, że wytrwałość w modlitwie rzeczywiście o to jest trudno. Kiedy przychodzą pierwsze, lepsze trudności, kiedy pojawia się szczególnie w naszym życiu grzech, kiedy pojawiają się pokusy, nerwy, to często modlitwa niestety jest ostatnią sprawą, o której człowiek pomyśli wtedy. A przecież to właśnie wtedy powinniśmy jeszcze żarliwiej zwracać się do Pana Boga w modlitwie. Chociażby wtedy, kiedy człowiek popadnie w grzech ciężki, to tym bardziej ma się modlić i prosić Pana Boga o łaskę żalu za grzechy i nawrócenia. I nie możemy zniechęcać się w tym przypadku jakimś pierwszym, lepszym niepowodzeniem, bo człowiek też myśli wtedy po prostu, że musi mu się wszystko bez wątpienia udać, tak jak byłby, jak, jakby był po prostu idealny i nieomylny, a wiemy, że to, tak to też nie działa. Nieraz ludzie padają takiemu, podają pod takim złudnym wrażeniem, że Pan Bóg może nie wysłuchuje ich modlitwy, albo też pod taką złudną niecierpliwością, w której chcielibyśmy po prostu mieć wszystko natychmiast. Kiedy tylko o tym pomyślimy, to tak ma być. Nie? Jakby człowiek położył się spać wieczorem z problemami i rano miałby się obudzić i wszystko miałoby być rozwiązane. No, wiemy, że to tak nie działa. A przy tym też i warto pomyśleć, o, czy, o co my Pana Boga prosimy. Bo modlimy się często o rzeczy doczesne, o jakieś nasze doczesne powodzenie, co samo w sobie nie musi być złe, ale to też nie powinno być głównym przedmiotem naszych próśb. Mało się modlimy przede wszystkim o zbawienie, o wytrwanie w łasce uświęcającej, o cnoty, które nam do tego są potrzebne. Stąd święta Teresa od Jezusa nie waha się nawet stwierdzić: i po cóż z wielkim, mocnym, potężnym, nieskończenie dobrym Bogiem takimi zajmujecie się drobiazgami.
Prosić mamy o rzeczy wielkiej wagi, do czego zachęca nas święty Paweł w liście do Koryntian: lecz wy starajcie się o większe dary, a ja wam wskażę drogę jeszcze doskonalszą. A więc błagać mamy o cnoty, o poznanie i pełnienie woli Bożej, o pokorę, o cierpliwość w przeciwnościach, o miłość i przede wszystkim o łaskę wytrwania. Bo jak mówi Sobór Trydencki, ta łaska jest czymś, co możemy tylko sobie wymodlić. Jest niczym niezasłużona. I święty Alfons Liguori podsumowuje to w słowach: jeżeli łask mało odbieramy od Boga, nasza w tym wina, bo o nie nie prosimy. Kto jest z takiej przyczyny ubogi, ten na współczucie nie zasługuje, gdyż to od jego woli zależy jego los. Łatwo, przez modlitwę, stać może się bogaty. Dzieje apostolskie, jak pamiętamy, mówią nam, że Najświętsza Maryja Panna trwała z apostołami w wieczerniku na modlitwie i my, wpatrując się w ten wzór gorliwej i nieustannej modlitwy, starajmy się, aby nasze modlitwy stawały się coraz lepsze, abyśmy w nich nie szukali swojego zadowolenia, ale tego, by Pan Bóg był uwielbiony. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.